Osoba, która ma ogromną pewność siebie, reaguje z uśmiechem na swój błąd i robi wszystko, żeby wrócić do gry na najwyższym poziomie. Dobra, ogarnięte. Jest to bardzo długi temat, więc przechodzimy od razu do mięska, bo chcemy jak najszybciej uporać się z, z brakiem pewności siebie, także lecimy i zaczniemy od tego, że pierwszym elementem, który blokuje Twoją pewność siebie, jest brak przygotowania albo brak umiejętności po prostu ułożenia prawidłowego planu, który przygotuje Cię w maksymal-, maksymalnie do tego, e, do czego aktualnie się przygotowujesz, czyli czy do sezonu, czy do e, jakichś testów w klubie. Jeżeli wiesz, że podążasz odpowiednim planem, jeżeli wiesz, że on Cię super przygotowuje, no to będziesz miał w sobie pewność siebie, która będzie właśnie pochodziła z przygotowania. Właśnie Ronaldinho to mówił, że Twoja pewność siebie pochodzi z przygotowania, tylko z drugiej strony ja sobie teraz też to tak obrócę i powiem Wam, że e, czasami osoby po prostu mają coś w głowie takiego, że mimo, że mają dobry plan albo nie wiedzą, że mają dobry plan, a on jest dobry, e, to wbijają sobie do głowy, że są po prostu nieprzygotowani, więc nie wbijaj sobie do głowy, że jesteś nieprzygotowany, tylko po prostu weź odpowiedzialność za swoje przygotowanie i zrób wszystko, żeby na maksa przygotować się do zbliżającego się sezonu, testów w jakimś nowym klubie, test meczu, dowolny element, ale po prostu weź za to odpowiedzialność, stuprocentową odpowiedzialność za to, że poświęcisz się na maksa w przygotowanie i później jak już się zacznie sezon albo będziesz miał dzień test meczu czy testów w jakimś klubie, to nie narzekaj, że nie byłeś przygotowany, bo to w głównej mierze Ty decydujesz o tym, jak się przygotowujesz, więc to jest pierwszy taki element, że jeżeli nie będziesz po prostu poświęcał się w przygotowanie, to nie będziesz miał nigdy w życiu pewności siebie. Kolejnym elementem jest porównanie pewności siebie i arogancji. Pewność siebie to jest coś takiego, że po-, potraficie rozpoznać wadliwe rozwiązania, które mieliście na przykład w przygotowaniach, czyli robiliście po prostu coś źle, wyciągacie wnioski i na podstawie tego później dokonujecie poprawek. A arogancja to jest coś takiego, że nie potraficie jakby przyznać się do błędu, że zrobiliście coś źle i przez to boicie się po prostu dopuścić do siebie myśli o tym, że mogliście zrobić coś źle, a chodzi o to, żebyście właśnie dopuścili tą myśl, żebyście wyciągając wnioski szukali tych takich detali, które mogły po prostu wpłynąć na to, że jakiś element był niedopracowany i starali się po prostu z każdymi, z każdym kolejnym przygotowywaniem się do jakiegoś testu czy właśnie sezonu wprowadzać takie drobne poprawki, które będą za każdym razem poprawiały Waszą formę, więc ważne jest to, żebyście po prostu szukali tych elementów. Czekajcie, bo mi się fokus. I tu jest też taki fajny model opisany, że arogancja właśnie to jest to, że na przykład wiesz, że źle popracowałeś nad szybkością albo źle wypracowałeś wytrzymałość i czujesz to już na tym test meczu, źle pracowałeś nad techniką i masz taką arogancję, że ty wszystko wiesz, ty wiesz, jak to wszystko poukładać, ale wiesz, że na świecie są po prostu jednostki, które wiedzą więcej od ciebie I Twoim zadaniem po prostu, jeżeli coś idzie nie tak, sprawdzasz sobie i po prostu widzisz, że źle przygotowałeś się wytrzymałościowo, jesteś źle przygotowany siłowo, to szukasz tych osób, które są najlepsze w swojej dziedzinie i dzięki temu, że po prostu rozmawiasz z nimi, nabierasz tej takiej pewności siebie, a nie arogancji na zasadzie wszystko wiem i szukacie razem z nimi po prostu odpowiednich rozwiązań, które sprawią, że Ty będziesz lepszy, dzięki czemu będziesz bardziej przygotowany, a dzięki, dzięki temu, że będziesz bardziej przygotowany, po prostu Twoja pewność siebie będzie rosła. I tu jest też tak fajnie opisane, że możesz sobie testować swoją pewność siebie poprzez szukanie takich y, czynności, których nikt nie chciał się podjąć, czyli po prostu ktoś nie chciał jakby jakiejś czynności wykonać, to Ty po prostu idziesz w tą czynność na maksa, wchodzisz w nią, bo wiesz, że nie czujesz ryzyka, nie masz na sobie żadnych ograniczeń, już przerobiliśmy temat ograniczeń i opinii innych, nie interesuje Cię opinia innych, nie interesują Cię porażki, nie interesują Cię ograniczenia innych, więc wchodzisz w, ten, w tą czynność, nieważne co to jest, nie będę tutaj dawał przykładów, ale chodzi o to, żeby po prostu podejmować się tych trudnych wyzwań i robisz to ze względu na to, że jesteś wymiataczem, który nie czuje żadnego ryzyka. Nie czujesz ryzyka i wchodzisz, robisz coś na pełnym gazie, bo wiesz, że jeżeli Ci nie wyjdzie, to potrafisz zareagować na to jak prawdziwy sportowiec, a nie jak y, ofiara. Ale teraz właśnie przejdziemy do tego, o co chodzi z tą reakcją. Tu jest jeszcze taka fajna historia opisana, żeby sobie to wyobrazić. Macie jakąś operację wojskową i wchodzicie do pomieszczenia, gdzie trafiacie na samym końcu do drzwi, do których po prostu jakby nie rozważyliście opcji, że w ogóle dojdziecie do takich drzwi. I chodzi teraz o to, że ja to prze, przekształcę w mecz. Na przykład wygrywacie do siedemdziesiątej minuty dwa zero i nagle w ciągu dziesięciu minut tracicie dwie bramki, z czego się robi dwa dwa, osiemdziesiąta minuta. I teraz wasza reakcja jest najważniejsza. Każdy na swojej pozycji ma odpowiednie jakby zachowania, czyli na przykład napastnik musi zrobić wszystko, żeby zdobyć bramkę, obrońca musi zrobić wszystko, żeby tej bramki twoja drużyna nie straciła, środkowy pomocnik musi balansować pomiędzy atakiem i defensywą. To tak w maksymalnym uproszczeniu, ale chodzi o to, że ty musisz przygotować swoją reakcję na y, każdą możliwą opcję, czyli jeżeli straciliście bramkę y, w tej osiemdziesiątej minucie, dwie bramki, z czego zrobiło się dwa dwa, to jeżeli twoja reakcja to jest panika, boisz się, że zaraz stracicie kolejne bramki, boisz się o swoją drużynę, zaczynasz panikować, w tym momencie przez dziesięć minut twojego panikowania wpadają kolejne bramki, przez to przegrywacie mecz. Twoim zadaniem jest przygotować się na taką opcję i przygotować swoją reakcję, taki zbieg wydarzeń. I jeżeli tracicie te dwie bramki, no to twoim zadaniem jest po prostu być tak przygotowanym, że powiesz sobie, ja zrobię wszystko, żeby po prostu zdobyć kolejną bramkę, jeżeli jesteś napastnikiem. Jeżeli jesteś środkowym pomocnikiem, mówisz sobie w głowie, ja zrobię wszystko, żeby dać możliwość moim napastnikom albo skrzydłowym zdobyć bramkę. Oczywiście również pomogę w defensywie, żeby tej bramki nie stracić. Obrońca również może sobie powiedzieć, że zrobię wszystko, żeby tej bramki nie stracić. I chodzi tutaj o twoje reakcje w momencie, kiedy po prostu coś wymyka się spod kontroli, bo jeżeli tracisz dwie bramki w dziesięć minut, to znaczy, że zaszła jaka, zaszło jakieś zdarzenie w waszych głowach, w waszej mentalności, że Coś poszło nie tak i ty musisz odpowiednio na to reagować. I tutaj nadal chodzi o tę reakcję. Jeżeli ty popełniłeś błąd, przez który po prostu tą bramkę straciliście, to czy jesteś wymiataczem, czy ofiarą, definiuje to, jak na niego reagujesz. Sportowiec na najwyższym poziomie potrafi od razu zapomnieć o błędzie i najlepsze jest to, że ty możesz sobie wybrać odpowiednią reakcję. Możesz wybrać sobie reakcję, że właśnie jesteś sportowcem, który potrafi automatycznie przyznać się do błędu i yy, wrócić do gry na, na najwyższym poziomie, albo drugą reakcję, że zaczynasz po prostu rozpaczać, panikować i przez to popełniasz kolejne, kolejne błędy. I tutaj właśnie odróżnia osoby z pewnością siebie i z brakiem pewności siebie. Osoba, która ma ogromną pewność siebie, reaguje z uśmiechem na swój błąd i robi wszystko, żeby wrócić do gry na najwyższym poziomie, a osoba, która nie ma pewności siebie, rozpacza, panikuje, przez co z każdą kolejną minutą gra coraz słabiej i popełnia większą ilość błędów. Także wybierz reakcję. Ja bym wybrał tą pierwszą reakcję o, o, oczywiście i najlepsze jest to, że właśnie to Ty w swojej głowie decydujesz, którą reakcję wybierasz. Teraz można rozróżnić właśnie te, te dwa typy, czyli osobę, która jest pewna siebie, albo osobę, która nie jest pewna siebie. Właśnie dochodzi w meczu do takiego elementu, na który ta osoba niepewna siebie się nie przygotowała. Przygotowała się na dziesięć scenariuszy, nagle dochodzi jedenasty i okazuje się, że ona totalnie nie wie, co zrobić. W momencie, kiedy jesteś wymiataczem, osobą pewną siebie, to nieważne, czy jest to, czy przygotowałeś się na dziesięć scenariuszy, a nagle występuje jedenasty, dwunasty, ty ze względu na to, że wiesz, że kontrolujesz swoje reakcje na te takie niespodziewane rzeczy, wiesz, że po prostu zawsze sobie poradzisz, nieważne jaka to będzie sytuacja, i twój instynkt automatycznie dopasowuje się do tej reakcji, czyli do tego, że nie patrzysz na błąd i wracasz do gry na najwyższym poziomie i to pozwala ci po prostu utrzymywać przez całe dziewięćdziesiąt minut pewność siebie i nieważne, czy przygotowałeś się na dziesięć scenariuszy, czy wypadł jedenasty, czy dwunasty, ty po prostu wiesz, że kontrolujesz swoje reakcje na każdy ze scenariuszy. I tu jest kolejne piękne zdanie. Nieustępliwość oznacza odwagę, by powiedzieć: osiągnę to, a jeśli się pomylę, dokonam zmian i wszystko będzie w porządku. To jest tak uwalniające zdanie, bo nie mówisz sobie, że osiągnę to, a jak nie zrobię tego, to nie wiem, zabiję się albo y, moje życie legnie w gruzach, tylko po prostu wiesz, że wszystko y, wymaga odpowiednich zmian. Jeżeli zrobiłem coś źle, zmieniam coś i nagle może to wyjdzie dobrze. Jeżeli znów nie wyszło dobrze, to znów dokonuję zmian i może znów wyjdzie dobrze. Szukam osób, które mogą mi pomóc i nagle te wszystkie zmiany y, do siebie się dostosowują i nagle wychodzi z tego po prostu y, taka zmiana, dzięki której y, wchodzimy na wyższy poziom. I tutaj właśnie nie chodzi o to, żeby ty, żebyś sobie w, w głowie za wszelką cenę mówił, będę piłkarzem, osiągnę to w ciągu iluś tam lat, tylko po prostu mówisz sobie, osiągnę to i to w danym czasie, ale jeżeli się nie uda, to dokonam odpowiednich zmian, a nie ciągle brnę w jednym e, punkcie, w jednym po prostu schemacie myśleniowym, że zrobię to tak i tak i nagle tego nie osiągam, a ja nadal zostaję przy tych myślach, które po prostu nie doprowadziły mnie do sukcesu. Chodzi o to, żeby być elastycznym na wszystko.
i dokonywać odpowiednich zmian i wtedy ta pewność siebie będzie rosła. Pamiętaj, że Twoją pewność siebie definiuje też to, w jaki sposób po prostu postrzegasz strach przed porażką. W momencie, kiedy Twoją alternatywą jest ciągłe rozmyślanie, zastanawianie się, czy wyjść po piłkę, czy po prostu zrobić jakiś dribbling na pełnym gazie i masz w sobie po prostu strach przed porażką, to od razu mogę Ci powiedzieć, że to jest, jesteś na przegranej pozycji. Jeżeli w swojej głowie w momencie, kiedy wykonujesz właśnie jakiś dribbling albo wrzutkę, albo cokolwiek, w Twojej głowie wtedy podczas wykonywania tej czynności jest strach przed porażką, to automatycznie mogę Ci powiedzieć, że e, ta porażka na sto procent nastąpi. E, Wymiatacze to są takie osoby, które właśnie potrafią kontrolować swoje reakcje na porażkę i wymiatacz po prostu w momencie, kiedy poniesie porażkę, potrafi powiedzieć: spieprzyłem, chłopie, spieprzyłem. To jest wszystko, to automatycznie spuszcza z Ciebie całe ciśnienie i wtedy nie masz w głowie podczas wykonywania ryzykownych akcji jakiego, jakiegokolwiek strachu przed porażką, bo wiesz, że w momencie, kiedy ją popełnisz, to powiesz, że po prostu spieprzyłeś. To jest automatyczna reakcja wymiatacza, który po prostu coś psuje, popełnia błąd, bo nie jesteś nieomylny, nikt z nas nigdy nie będzie nieomylny w stu procentach, ale ty po prostu kontrolujesz swoją reakcję i twoją reakcją zawsze powinno być przyznanie się do błędu. To jest najlepszy sposób na to, żeby zeszło z ciebie ciśnienie i oczywiście, żebyś wyrzucił ze swojej głowy strach przed porażką. I tu jest tak fajnie opisane. Po co przedłużać ten dramat? Spieprzyłeś, przyznaj się. Wymiatacze prosto w twarz obwieszczają ci, że spieprzyli, są cał- całkowicie znieczuleni na krytykę oraz zarzuty i oczekują, że będziesz taki sam. Tobie przypomina to atak, oni czują się jak kolesie pracujący nad rozwiązaniem problemu. Poziom ich pewności jest tak wysoki, że nie mają problemu z przyznaniem się, że coś idzie źle. Wiedzą, że są w stanie to naprawić bez problemu. Tim Grover tutaj napisał na samym końcu, że żeby odnieść sukces, musisz stworzyć swoje własne napięcie. Nie możesz pozwolić, żeby ktokolwiek mógł wpływać na ciebie bardziej niż ty sam jesteś w stanie na siebie wpłynąć. A działa to na takiej zasadzie, że po prostu wiesz, że poradzisz sobie ze wszystkim. I tu jest tylko ten etap, że wiesz, że poradzisz sobie z błędem, bo masz przygotowaną na niego odpowiednią reakcję. Automatycznie jakby sprowadza się to do tego, że umiesz się uśmiechnąć w momencie, kiedy popełnisz błąd. A jest to drugi taki, druga taka ważna kwestia w momencie popełnienia błędu, że potrafisz się uśmiechnąć i przyznać do tego, że spieprzyłeś, tak jak to powiedziałem yy, przed chwilą, bo błędy są normalne, błędy są wpisane w ten sport i tylko, tak jak powiedziałem, Twoja reakcja yy, definiuje to, czy jesteś zwycięzcą, czy przegranym. I na samym końcu jeszcze Ci tylko yy, przedstawię tutaj to, o czym napisał Tim Grover na sam koniec. Kiedy coś robisz, bierz za to odpowiedzialność. Kiedy coś powiesz, trzymaj się tego. Nie chodzi tylko o błędy, ale o wszystkie wybory i decyzje. To Twoja reputacja, niech ma jakieś znaczenie. Jeśli chcesz, by Twoje zdanie się liczyło, musisz chętnie się z nim dzielić i traktować je poważnie. A musisz akceptować presję związaną z odpowiedzialnością za wszystko, co mówisz i robisz. I w momencie, kiedy bierzesz odpowiedzialność za wszystkie swoje decyzje, tak jak powiedziałem, za to popełnianie błędu bierzesz odpowiedzialność, automatycznie schodzi z Ciebie cała presja, stres i Twoja pewność siebie rośnie, bo nie chodzi o to, żebyś po prostu był nieomylny w stu procentach, bo to, to jest jakby nie do osiągnięcia i nie możesz w swojej głowie mieć takiego czegoś, że E, dopiero w momencie, jak będę nieomylny w stu procentach, moja pewność siebie urośnie. Nie, ty masz w stu procentach się przygotować, ty masz przygotować odpowiednie rozwiązania, czyli reakcje w twojej głowie, które będą następowały, gdy popełnisz jakiś błąd. Ty musisz reagować e, na błąd z uśmiechem, musisz przyznać się do błędu i również musisz po prostu wziąć odpowiedzialność za wszystko, co w życiu, na boisku, na treningu robisz. Jeżeli te aspekty, o których przed chwilą powiedziałem, spełnisz, będziesz w stanie po prostu poradzić sobie ze wszystkim, dzięki czemu Twoja pewność siebie będzie na najwyższym poziomie. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Oczywiście czekam na Wasze wnioski w komentarzu. Jeżeli chcecie przeczytać cały rozdział, to zachęcam Was do zakupu tej książeczki. Możecie link znaleźć w opisie. Dobra, koniec gadania. Trzymajcie się, łapeczki w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, to czerwony przycisk i lecimy dalej coraz wyżej.